Żywica.
No.
Żywica może się już powolutku przygotowywać, a ja powiem dwa słowa. Żywica, Żywica występuje w składzie Mateusz Kałan. Mateusz gra na gitarze, śpiewa i jest autorem tekstów. Jak mi podpowiada, poezji, tak? W związku z czym będziemy się poetyckich dźwięków spodziewać. Z Mateuszem gra na perkusji Adrian Błaszczyk. Adrian już jest naszym rutyniarzem. Następnie Kacper Goc, gitara oraz Marek Jankowicz na basie.
Ale będzie fajnie.
Dobry wieczór. Zespół Żywica, nazwałem to taka muzycznie alternatywna poezja śpiewana, tudzież gadana. Jeden utwór to niby taki jazzik, drugi to no takie różne, dobra. Pierwszy utwór pod tytułem, poczekaj, bardzo nienormalny tytuł, od razu nie wiadomo o co chodzi. Drzewomen. No.
Żywica cieknie ci po oczach. Jesteś jak drzewo rozpacz. Żyjesz samotnie, nie wiesz, gdzie jest wróg, a gdzie Bóg. Dorastasz na polu drzewo ludzi, okradany z wody i Wiecznie głodny, nieważne czy racja, czy trucizna. I nadejdzie taki dzień, że wykarczują cię, bo będziesz suchy, bez żywicy i zieleni. Ale zanim to nastąpi, walcz jak wilki o żarcie, walcz o wolność uparcie, walcz z własnym pesymizmem, walcz ze zwierzęcym egoizmem, walcz, walcz, walcz.
Dziękuję, dziękuję. Kiedy miałem czternaście lat, napisałem wiersz pod tytułem Smok Selekcjoner. Był słaby. Ale teraz jak sobie to przeczytałem, to sobie pomyślałem, hmm, jakże fantastycznie opisuje zjawisko kapitalizmu. Smok Selekcjoner. Nade mną.
Nad nami wielkimi skrzydłami sieje grozę, niszcząc brzozę. Toż to smok nad wyraz piękny, cały w złocie, widać go w locie. Zatoczył koło, latając wesoło. Nagle ludność oszalała, bo smoka nigdy nie widziała. Rosochaty dom, jak wielka korona królewska, stał podpalony przez smoka. Czerwony żywioł rozprzestrzenił się po mieście. Nagle ktoś oznajmił, z nerwów kręcąc loka: ludzie, co cenne z domów weźcie. Biedna niewiasta nie zdążyła uciec z miasta. Smok porwał dziewkę! Krzyknął chłop, trzymając sakiewkę, potrząkując jej zawartością, powiedział z godnością: cóż, takie to życie. Jeden porwany, drugi bogaty. Wyśmienicie, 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 skrycie wyśmienicie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. A teraz trochę reggae. Każdy by chciał go poznać, każdy by chciał mieć takiego przyjaciela. Tak, no. Ach, jaki to przyjaciel. Ziutek!
Jest taka rodzina. Rodzina Kretyńskich. Waldemar Kretyński. Zofia Kretyńska. I Józef Kretyński. Ziutek! Ziutkiem można się e, napić, choć ma tylko trzynaście lat. Z Ziutkiem można pójść do piaskownicy, choć dzieci trzynastoletnie nie chodzą do piaskownicy, bo teraz chodzą na melanże. Ziutek jest uniwersalny. Ziutek jest dla rodaków. Ziutek stoi pod dworcem centralnym. Ziutek stoi nawet na twojej klatce schodowej. Gdy tylko zadzwonisz pod odpowiedni numer, Ziutek się znajdzie. Ziutek wybaczy. Ziutek zobaczy, co tam się jest i co tam się dzieje. Ziutek naprawi twój samochód, nawet Alfa Romeo. Ten trzynastolatek jest niesamowity. Zadzwoń zero zero siedemset siedemset siedemset. Zadzwoń. Ziutek dla rodaków. Ziutek rodziny kretyńskiej. Kretyńska rodzina dla kretynów. Ziutek zmieni nazwisko na pewno. Oj, oj, Ziutek zmieni nazwisko na pewno. Oj, oj, oj.
Boże, jak ten czas szybko leci. Już trzy piosenki. Ostatnia.
To już jest normalny wiersz. O, no ballada, tak, tak. O miłości nieszczęśliwej, o... O polityce. Śmierć w oczy. W ciągu dnia na niebie szukam gwiazd, pocieszam się tym, czego nie mam, niczego nie mam. Jestem samowystarczalny i zniósłbym poza świat, ale i wódki brak. Ludzie mówią, że Sejm odleci jak U F O i niczego nie będzie, nawet pod poduchą spaloną ziemię nazwą okręgami. Zagłada ludzkości jest tuż, tuż za oknami. A ty dla mnie jesteś niemiła, kiedy ja dla ciebie jestem jak straszy pies, a dla samego siebie jak Piłat. Ale koniec frazy, sami idę pić z wami. A w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą na mnie, niech patrzą na mnie, a w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą gdzie chcą, niech patrzą gdzie chcą, a w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą na mnie, niech patrzą na mnie, a w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą gdzie chcą, niech patrzą gdzie chcą, a w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą na mnie, niech patrzą na mnie, a w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą gdzie chcą, niech patrzą gdzie chcą, a w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą na mnie, niech patrzą na mnie, a w Niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą gdzie chcą, niech patrzą gdzie chcą. A w niebie będę chciał kupić twoje oczy, niech patrzą gdzie chcą. Zagrać? Jeszcze raz. Kogo? Do góry łapy, kto chce smoka. A Ziutek? Co zrobić, panie Jacku?
Zdaje się, że nie mają wyjścia, chyba muszą zagrać. To w takim razie Smok Selekcjoner i gorące brawa dla nich.
No to jazz. Nade mną, nad nami, wielkimi skrzydłami sieje grozę, niszcząc brzozę. Toż to smok, nad wyraz piękny, cały w złocie.
Widać go w locie. Zatoczył koło, latając wesoło. Nagle ludność oszalała, bo smoka nigdy nie widziała. Rosochaty dom, jak wielka korona królewska, stał podpalony przez smoka. Czerwony żywioł rozprzestrzenił się po mieście. Nagle ktoś oznajmił, z nerwów kręcąc locha: ludzie, co cenne z domów weźcie! Jedna niewiasta nie zdążyła uciec z miasta. Smok porwał dziewkę! Krzyknął chłop, trzymając sakiewkę, potrząkując jej zawartością. Powiedział z godnością: cóż, takie to życie. Jeden porwany, drugi bogaty. Wyśmienicie, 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 zgrycie, wyśmienicie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy zespołowi Żywica. Było e, wyśmienicie, tak? Bo takie padały ostatnie słowa. E, no myślę, że Świetlicki e, nie powstydziłby się takiego repertuaru.